Cześć, witam Was w Akademii Magii i zapraszam do wspólnej zabawy w czarowanie. Dziś poznacie sekret gry w trzy karty, czyli dowiecie się, co zrobić, aby w tej grze nie dać się oszukać.
Rafkuland! Zabawa na okrągło!
Na początek rzecz bardzo ważna. Gra w trzy karty, zgodnie z obowiązującymi w naszym kraju przepisami, jest grą nielegalną, dlatego nikogo nie zachęcam do wykonywania tego triku i grę o pieniądze. Tego robić nie wolno. Natomiast wielokrotnie ten trik, bo traktuję go jako trik magiczny, wykonuję w trakcie pokazów mikroiluzji, tłumacząc swoim widzom nie tylko na czym ta gra polega, ale co robić, aby nie dać się w tą grę wciągnąć i nie stracić pieniędzy, na które ludzie niestety, ale bardzo ciężko pracują. Dlatego nasze dzisiejsze spotkanie to przede wszystkim forma zabawy i wytłumaczenia, na czym ta gra polega i co robić, aby nie dać się w tej grze oszukać. A jednocześnie jest to bardzo fajny sposób na ćwiczenie zręczności naszych dłoni. Zatem przejdźmy już do naszego efektu magicznego. Mamy trzy karty. Dwie karty czarne i jedną czerwoną. Oczywiście karta wygrywająca to karta czerwona. Zatem rozpocznijmy naszą grę. Na początek powoli. Postarajcie się nadążyć i śledzić położenie karty czerwonej. Z czasem stopniowo przyspieszamy. Gdzie może być karta czerwona? Jeżeli ktoś z Was obstawił tą kartę, to niestety się pomylił. Większość zapewne postawiła na tą kartę i także dała się wyprowadzić w pole. Karta wygrywająca to oczywiście karta w środku.
Prześledźmy teraz konstrukcję tego triku. Na początek oczywiście łapiemy trzy karty w taki sposób, aby w lewej dłoni znajdowała się karta czarna. W prawej dłoni wpierw karta czarna przytrzymywana kciukiem i palcem wskazującym, a później karta czerwona, czyli wygrywająca, przytrzymywana kciukiem i palcem środkowym. Teraz zaczynamy rzucać karty. Na początek powoli. Wpierw karta czerwona, później karta czarna i znów czarna. Zabieramy karty, wpierw czarne, później kartę czerwoną i na ułamek sekundy odwracamy karty, tak aby osoba grająca, czy też nasz widz, zauważyli, że tutaj trzymamy kartę czerwoną. I jeszcze raz. Robimy to stosunkowo coraz to szybciej, powtarzając te czynności trzy lub czterokrotnie. Na ułamek sekundy odwracamy dłoń, znów rzucamy i jeszcze raz. Te ruchy utwierdzają naszego widza, że nadąża śledzić kartę czerwoną, ponieważ za każdym razem na ułamek sekundy odwracamy dłonie, pokazując kartę wygrywającą. I w pewnym momencie rzucamy karty na odwrót, czyli nie wpierw karta dolna, a później górna, tylko wpierw karta górna, a później karta dolna. Popatrzcie jeszcze raz. Pierwszych kilka, jeśli tak można powiedzieć, rozdań, czy też rzutów kart wykonywanych jest tak. Dolna, górna. Zabieramy, dolna, górna, jeszcze raz, dolna, górna, a później zmieniamy kolejność i wpierw karta górna, a później dolna. Wzrok widza powędruje w tym kierunku, czyli wcześniej przyzwyczajony, że karta padała w określone miejsce i że wpierw wrzucaliśmy kartę dolną, będzie przekonany nasz widz, że to jest karta wygrywająca, a w rzeczywistości jest ona w środku.
To bardzo, można powiedzieć, prosty efekt, nie tylko jeśli chodzi o wykonanie, ale przede wszystkim o zasadę um, podłoża psychologicznego, czyli utwierdzenia naszego widza w tym, że wpierw nadąża w śledzeniu karty, a później jeden mały, prosty chwyt po to, aby wywieść osobę grającą w pole. A teraz przejdźmy do kilku wariacji, które sprawią, że gra w trzy karty będzie grą odrobinę ciekawszą. Popatrzcie, na początek karty rzucamy w klasyczny sposób. Raz, dwa, trzy. I możemy również zastosować coś w rodzaju małego chwytu, czyli takiej złudnej zamiany. Popatrzcie jeszcze raz powoli. Robimy to w ten sposób. Palce środkowe naciskają karty, karty zbliżamy do siebie i błyskawicznie, w momencie gdy karty się zderzają, przejmujemy karty palcami wskazującymi w ten sposób. Jeżeli zrobimy to szybko, to nikt tego nie zauważy. Ale jeżeli nie uda nam się zrobić tej zamiany czysto, to tym lepiej, ponieważ utwierdzimy naszego widza, że ta karta była kartą wygrywającą i chcemy odwrócić od niej uwagę po to, aby skupić na karcie czarnej. A tak naprawdę zarówno jedna, jak i druga karta to karty czarne, ponieważ w stronę widza przysunęliśmy kartę wygrywającą, utwierdzając go w tym, ponieważ jest ona, rzec by można, na wyciągnięcie jego ręki, że ta karta na pewno nie wygrywa. Możemy także rozbudować naszą grę w trzy karty, a jednocześnie sprawić, że nasze dłonie i palce przede wszystkim będą troszkę lepiej ćwiczyły i pracowały. Możemy ten trik wykonać przy użyciu na przykład jednej ręki, tłumacząc naszym widzom, że dzięki temu, że rzucamy karty nie dwoma, ale jedną ręką, to będzie to łatwiejsze. Łatwiejsze oczywiście dla widza odgadnięcie, gdzie jest karta wygrywająca. Oczywiście to drobny żart, ponieważ w momencie, gdy rzucamy trzy karty jedną ręką, to prawdopodobieństwo wygrania spada Z pięćdziesięciu procent do jednej trzeciej. Ciekawe, gdzie jest karta wygrywająca. Jeżeli obstawiliście tą, to nie. Jeżeli tą, też niestety przegraliście. Karta wygrywająca zawędrowała znów do środka. W ten sposób, aby ćwiczyć nasze palce, oczywiście nie twierdzę, że w ten sposób trzeba się bawić z widzami, ale aby ćwiczyć nasze palce, możemy użyć większej ilości kart i wykonywać ten efekt, czy też ćwiczenie po to, aby kontrolować um, impulsy przesyłane przez mózg do poszczególnych palców, to możemy sobie o, ćwiczyć ten trik na przykład z czterema kartami. Możemy próbować wykonywać go dwoma rękami, tak aby na przykład kontrolować, z której go palca, prawda, i, i w które miejsce wyrzucane są poszczególne karty. Dzięki temu będziemy mogli rozwijać nasze zdolności manipulacyjne. To w formie takich dodatkowych ćwiczeń.
Zabawa na okrągło!
Mam nadzieję, że w miarę przejrzyście wyjaśniłem Wam zasadę gry w trzy karty, a jednocześnie paroma własnymi pomysłami, jak tą grę można urozmaicić i rozbudować, sprawiłem, że będzie ona ciekawsza, a jednocześnie korzystnie wpłynie na ćwiczenie przez Was zręczności dłoni. Tym odcinkiem jednak zapewne naraziłem się już nie tylko środowiskom magicznym, ale także wszelkim oszustom grającym w trzy karty na ulicach naszego kraju. Jeśli mam rację, być może spotykamy się już po raz ostatni.